Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Świeże promocje w Lidl, które musicie zobaczyć. Jeśli lubicie oszczędzać i chcecie wiedzieć, jakie okazje czekają na Was w tym tygodniu, to jesteście we właściwym miejscu. Co znajdziecie w tym filmie? Najlepsze rabaty i promocje w Lidlu, produkty, które warto kupić, moje wskazówki, jak upolować najlepsze okazje. Obejrzyjcie film do końca, bo na końcu podzielę się moimi ulubionymi promocjami. Nie chcecie tego przegapić. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki temu nie przegapicie żadnych nowych okazji i zawsze będziecie na bieżąco z promocjami w waszych ulubionych sklepach. To co, zaczynamy? I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam znaleźć najlepsze promocje w Lidlu. Dajcie znać w komentarzach, która oferta najbardziej Was zainteresowała. Czy planujecie coś kupić? Chętnie przeczytam Wasze opinie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. To naprawdę pomaga mi rozwijać kanał i tworzyć dla Was jeszcze więcej materiałów o promocjach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.